Jak poprawnie założyć szkło prywatyzujące na ekran telefonu? Uszykuj telefon, szkło i zestaw do aplikacji, który ułatwi montaż. Zacznij od wyczyszczenia wyświetlacza przy pomocy dołączonej do zestawu ściereczki nasączonej alkoholem. Następnie osusz wyświetlacz miękką ściereczką z mikrofibry. W kolejnym kroku przyklejaj naklejkę kilka razy do wyświetlacza, aby usunąć cały kurz i inne pyłki. Odklej pierwszą powłokę ochronną. Następnie umieść szkło na ekran, dokładnie dopasowując je do wyświetlacza. Powstałe bąbelki delikatnie wyciśnij do zewnątrz przy pomocy rakli z zestawu. Odklej drugą warstwę i przetrzyj ekran suchą ściereczką. Gotowe. Wyświetlacz Twojego telefonu jest już prawidłowo zabezpieczony.